A, Dawid! Dawid!
A chodź tutaj.
Otwórz! Otwórz drzwi!
<laughs> Chodź tu! Tędy!
A! Nie rób tak, kurwa! Ej, BUGI mi dał buziaka, fujka!
<laughs> Jakbyś usiadł tutaj.
A jakbyś się położył na stole, a ja bym cię namalował jak jedną z moich francuskich dziew.
Chodź tutaj, Oskar, spróbuj tutaj. Po prostu wbijesz tutaj.
Czekaj, maluję.
Kurwa, czy ty możesz?
Ale tam miejsca nie ma.
Farbę urabiam.
<laughs> Czy ty możesz? O to chodzi, żeby na ziemi po prostu, żeby nie było miejsc po prostu, wiesz, w kadrze.
Kurwa, nie było miejsc.
Żeby się w kadrze zmieścił, bo kadr go nie uchwyci.
Nie, kurwa, w kadrze, żeby się zmieścił, to chyba wafla.
Ale chodź do mnie tutaj, tu.
Kurwa. Jest ten Dawid, kurwa, w kadrze się zmieścił, kurwa. W kadrze, w kadrze, w kadrze, kurwa, rozumiesz? W kadrze.
Panie Bartku, panie Bartku, gdzie pan jest? O, dzień dobry.
Tutaj jestem. Dzień dobry.
Panie Bartku, zapraszam, bo my mamy, mamy do pogadania z naszymi uczestnikami teleturnieju. Takie małe after party, after show musimy z nimi zrobić, także tak, to niestety dzisiaj jest, no pan rozumie, że potem mam ich dość, ale udało się frajerów na hajs y, naciągnąć, także plus jeden udało się.
Dzisiaj? No dobrze. Dobrze. Ma, mamy ten cały hajs z tego, co było?
No proszę pana, wszystko jest na moim koncie, podzielimy się równo.
Dobrze, dobra, dobra. To to pogadać, pogadać i...
Także zapraszam tędy, pogadamy w naszym saloniku o tym wszystkim. Tak, jak, jak najbardziej, zapraszam tędy.
Tak.
O.
Ej.
Dzień dobry, to teraz już?
To teraz?
Jak się pan czuje po naszym teleturnieju? Wszystko dobrze u pana?
Dalej czeka na swoje pieniądze.
Trochę tak, trochę pana połamało. Jakie pieniądze, przepraszam?
Ty, ty na... No.
Wygraliśmy pieniądze.
No i na pewno masz, co nie?
Pieniądze? Jakie, o jakie pieniądze pan mówi?
No, wygraliśmy pieniądze, tylko potem państwo nam zabrali, wszystko jest nagrane.
Nie.
No tak.
Skoro już pan tutaj e, pozwolił się rozgościć, nie wiem jak pan w ogóle wszedł. Bo O Jezu, panie Bartku, jak to, to, jakie to
Włamałem się.
Oho.
wygodne jest. Podnieść nogę możesz?
Nóżkę do góry. Ciężko, ku...
A przepraszam, pytanie jeszcze jedno. Coś do picia można prosić?
O Boże, kurwa. Znalazła się gwiazdeczka. Panie Bartku, mógłby pan przynieść coś do picia dla pana Elmo?
Nie, nie mamy. W sklepie nie byłem przecież.
Pan pójdzie do picia, ja, zap- ja zapowiem naszych gości w takim razie.
Dobra, dobra, to ja pójdę poszukać.
Dobrze.
No, no, spierdolę.
No to uważaj sobie. To, że, to, że nie... Dobra, nie, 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 nie będę, nie, nie wdam się w rozmowę z tobą. Dobrze, to skoro pan Elmo już się rozgości na naszej kanapie, ja chciałbym zaprosić naszych dwóch pozostałych gości, którzy brali udział w niesamowitym teleturnieju, a wszystkich zapraszam na bakłażana po godzinach.
Zajebista nazwa. <laughs>
Pierwszym gościem, który zostanie zaproszony, legalnie wejdzie do budynku, jest pan BUGI, pan Tygrysek. Zapraszamy. Brawa dla pana ty, Tygryska Bugiego.
O.
Co to kurwa jest? Nie siedzę koło ciebie, bo ci piznę w łeb za chwilę.
Mi?
No tobie.
A chcesz się napierdalać, tak? Tak? Chcesz się
Chcesz się
Ale nie
napierdalać?
napierdalać?
Chcesz się
No wy, no
znalazłem.
napierdalać? No kurna, no dobra, no, no
wyskocz, kurwa. No wyskocz, no
Ej, ej, ej,
daj.
wyskocz, kurwa.
ty, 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 ty.
Proszę państwa, czas na naszego trzeciego gościa, pani Kermitta. Brawo dla pani Kermitty.
Uuu, uuu, brawo, brawo.
O, brawo.
Sia.
Co jest?
Co jest?
Żony nie ma w domu dzisiaj.
Ty kurwa, mówiłem ci, żebyś nie chodził tu z alkoholem.
Przykro mi to miało być, co ty robisz?
Halo. Przepraszam.
Żony nie ma w domu dzisiaj.
Jak to w domu? Przecież jesteśmy, <laughs> kurwa,
Przepraszam, mamy...
No.
jesteśmy w studiu. Kermit, nie bałeś się?
Co?
Przepraszam, czy może ktoś mi wytłumaczyć, kto to jest?
To jest Marson, to jest Kermit.
Może pan tu na chwilę do mnie, może się zapoznajmy w ogóle, bo... O Jezu, panie!
Co jest, kurwa?
Co jest?
Znowu się stało.
Kermit, coś ty mi zrobił.
Połamało go! Połamało.
Napraw się!
Bo mama...
Działaj! O! Ja rozumiem, że to jest twój pierwszy wywiad. To jest na żywo, to się kameruje, kurwa, siadaj, tu na miejscu doprowadź.
Ja, ja rozumiem. No już, już, dobrze, przepraszam.
Jak taboret nie daje oparcia.
<laughs> To jak kurwa twoja rodzina też nie daje oparcia.
Proszę państwa, skoro ma,
Wsparcia.
Wsparcia też.
skoro tutaj mamy małą, małą podmianę, nie ma pani Kermit, tym jest pan Kermit, pan Marson w takim razie. No może panie, panie Marsonie, może pan coś powiedzieć? Tam jest kamera, jakby coś pan chciał naszej widowni powiedzieć.
Tam.
Która kamera mnie bierze?
Tam jest kamera.
E, kamera numer trzy, proszę.
Siem?
To nie musisz tak blisko, przecież widzą cię.
A. Siem? Ja Marson? Żony nie ma w domu. Daj już.
<laughs> Ale jesteśmy w show. To nie jest dom, to jest show.
Aha.
Bakłażan po godzinach.
Czy pan jest bezdomny?
No.
Jak bezdomny? Przecież ty zarabiasz więcej niż ja, jak bezdomny.
<laughs> Do jakiego budynku pan nie...
Co się stało? Kurwa, co jest?
Bo żona wyszła. Z domem wyszła. Jaki to jest program?
A, pan mieszka...
Bakłażan po godzinach.
Co po godzinach?
Pan mieszka w karawanie.
Bakłażan.
To czekajcie. Siem? Ja Marson? Żony nie ma w bakłażanie.
Bakłażanie po godzinach.
Bakłażan po godzinach.
Ej, nagrajmy taką patusiarską, kurwa, reklamę. Dobre piwo, kurwa, pole, ale pierdolło, ale mi ostatnio, kurwa, pierdolło, patrz, kurwa, pierdolło to, a kurwa, pierdolło, kurwa!
Pokaż! Do żwiro, kurwa! Kurwa, czekaj. Kurwa, dobre.
Jezu, ze śmiechu popłacz. O Jezu.
Wyślij taką reklamę, kurwa, to jest lepsze niż każda inna. Ale kurwa pierdolło!
Bugi.
Ale to piwo pierdolnie ci, ja pierdolę, patrz!
O tak, o.
Pierdolę.
Chemia, a pierdolło, kurwa!
Kurwa, zajebiste.
Kurwa, a pierdolło!
Możemy?
Rycerskie. Mocne.
Także zaczniemy od pana Elmo, ponieważ pan Elmo był z nami w teleturnieju i bardzo,
Tak.
Był?
bardzo kiepsko mu szło.
No byłem, no. Jak kiepsko, przecież mi szło najlepiej.
Pan, pan, nie, pan, pan, ja teraz mówię, dziękuję bardzo.
A.
E, przecież pan Bugi i pan Elmo mieli kosę ze sobą podczas teleturnieju. Chcieli się po, po...
Dalej mamy.
Dalej macie tę kosę?
Dalej ma. A.
Myślałem, że wszystko już.
Dalej mamy. Tu jest...
Nie, no dalej się do mnie pulta i chce się napierdalać cały czas.
To prawda, to prawda, to prawda. Podobno Kermit jeszcze chce się napierdalać, ty wiesz, to będzie takie fajne manie co się działo wtedy, wiesz, o co chodzi.
Ale wiecie, chciałbym coś
Co ty robisz?
Gestykuluję.
Czy wszyscy panie czy...
<laughs> Po co?
On ze mną rozmawia.
Żeby dodać dramaturgii tej scenie.
<laughs>
<laughs> Jak go zgięło.
No usiądź tak.
O,
No i...
O, siedzi.
o, no jest, siedzi.
O.
O, o.
O nie, nie! <laughs> Kasuję go w krzesło.
Co pan zrobił? O, o, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się.
Nie no, o, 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 o! Trzymaj się, trzymaj się.
O!
O nie, nie!
Będzie żygał! Nie, nie żygaj!
Znowu garba dostaję.
Znieść wiadro!
Ale do przodu. O, pa, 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 podniósł się, podniósł się, podniósł się.
Chyba.
Kurwa, guys, szybko!
Murk, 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 murk.
Żygaj! Żygaj! Żygaj!
Murk. Trzymaj ci włosy.
O mu niedobrze jest, Dawid, ten program to jest jedna wielka pomyłka.
O kurwa. Gdzie my trafiliśmy znowu?
Żygaj.
Zobacz, jadą.
Słyszysz, kurwa, do picia mu dał.
Nie! <laughs> Nie, ja nie mogę, ja zajęty jestem.
To leci. Dobra, bierz to mi.
Jak siedzę prosto na fotelu, jak się odchylam, to on się łamie wtedy.
Ty leniwy chuju, zamiast kurwa stać, to siadasz kurwa na dupie. Stój kurwa! W teleturnieju trzeba się poświęcać, jak chcesz
Ale to nawet ja stoję, jestem gruby.
Ty się nie przyzwyczaisz do V R, to
zarabiać pieniądze, tak?
To jest puste.
To jest puste.
To jest w połowie pełne.
To jest puste. Co ty pierdolisz?
Popatrz.
No kurwa gnoju, to moje było. Jaki ty jesteś chuj.
Puste było.
Zaraz przyniosę.
Nie mam picie.
Kurwa, głosuję za przesadzeniem go jednak, bo chyba jednak jemu wpierdolę.
Puste. Puste, nie mam.
Czy my możemy przejść dalej? Nie po to tu siedziałem trzy godziny, żeby się włamywać, siedziałem na tej kanapie, kurde, tyle czasu czekam już.
Co? Tam mieli zapiekanki. Tutaj debil siedział. No mów.
Co?
Nic.
Także panie Elmo, jako że jesteśmy w innych okolicznościach, czy może pan coś opowiedzieć mi, naszej kochanej widowni? Jak, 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 jak pan uważa... Kurwa, czekaj, nie mogę się wysłowić. <laughs> Jakie są pana uczucia po tym naszym wspaniałym teleturnieju?
Chujowe.
Tam do publiczności.
A, przepraszam, chujowe. Nie polecam tego teleturnieju, był porażką. Yy, poczułem depresję, ból w kręgosłupie oraz w krzyżu moralnym. Straciliśmy też pieniądze i po prostu mieliśmy dużo pieniędzy. Okazało się na końcu, że mieliśmy mało pieniędzy. Pozew jest wysuwany właśnie w tym momencie przez moich prawników, yy, także możecie już się pytania Bakłażana bać pozwu osobiście.
Zamknij ryj, bierz to picie.
Kurwa! <laughs> Dobre. Jebane.
Ale kurwa
Kurde.
Chłopcy w
pierdolło!
Ile to ma procent? Dawaj to.
Kurwa! Cyk i kurwa ci pierdolło teraz!
O. Dobre! Kurwa, kostki połamie, skur...
Reklama piwa rycerskiego. Pierdolło i raz! Kermit, podaj mi puszkę. No kurwa chuju!
Dwie rzucił! To wypiłem!
Daj ci pierdolne.
Panie Marsonie, czy pana w domu, czy panuje jakaś taka, nie wiem, jakby to powiedzieć, um, patologiczna atmosfera?
Ale trzeba było... Co? Nie, oczywiście, że nie. My z żoną...
Twoje, twoja twarz.
My z żoną jak dwa trybiki. Pasłem... Co z nią nie tak?
Masz taką twarz, taką kurwa niepełną tego, co mówi w tym momencie.
Jestem bardzo pewny. Widzisz tą pewność w mojej twarzy?
Czy pana,
Nie.
pana żona pana bije?
Ej! Kurwa, zaraz ciebie będzie biła.
Nie, mówię tylko dlatego, że pan sięga często po alkohol, to może jest pana ucieczka od problemów, od tego wszystkiego.
Nie, to nie jest ucieczka, to jest hobby.
Zgadzam się z tym, co mówi MORK. Dzięki.
Ej, to jest hobby! Bartek, wypierdalaj. To jest hobby!
Nie chcę się przyznawać do... Oprócz tego, że zostałem wychujany na pieniądze, bo wygrałem dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów, to dzisiaj czuję przewagę, bo wiem, że jak ten chuj usiądzie, to go złamię. Będę o tym wiedział.
Nieprawda, skąd, skąd takie w ogóle... O mój Boże!
Czuję przewagę!
Łamię go, łamię go!
O, łamię go.
Łamie go mentalnie, co jest, kurna?
Wstawaj! Także uważaj, bo cię obserwuję.
O, dobrze mówi.
BUGI, wezwałem już pozew, zostaw, potem go połamiemy, w sądzie go złamiemy.
Chuj w ten pozew! Po programie go połamiemy, się kurwa nikt nie będzie myślał, że to my.
No nie, nie wolno, nie!
Bartek, daj więcej piwa. Tak.
Okej.
Naplułem mu do puszki, ale mu nie ma.
<laughs> Nasrałem ci do mordy.
Panie Elmo, czy istnieje jakaś historia między panem a panem Marsonem?
Tak.
Byłem w... Nie, nie, to nie ta historia, to nie ta historia. Ja wszedłem na angaż do studia filmowego, bo chciałem grać główną rolę w Elma Świat. On też tam poszedł, chciał też grać rolę Elma, ale zaproponowali mu lepszą rolę Kermita, przez co on zarabia teraz więcej pieniędzy, a ja dostaję całe gówno, ponieważ sypią dzieci podczas dobranocek, a on kurwa jest gwiazdą i ma więcej pieniędzy, willę i żonę, a ja jestem kurwa biedakiem pod mostem śpię. Ta przez niego chuja ogólnie.
Chodzi o rolę w, ma- w Muppetach, prawda?
Yy, tak, tak.
No.
Czy, czy żoną Kermita nie jest pani Miss Piggy?
Żabą. A. Nie. To świnia była. No, zdradzała mnie. Szmata.
Kurwa, jak to wygląda, jak ma chłop obraża kurwa maskotkę od szmat. Jak to wygląda?
On mi zajebał pieniądze, ja mu zajebę po programie coś innego.
No tak. Nie, nie mów to, nie, <laughs> nie mów tak.
Nie, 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 nie. Czy ja znowu słyszę groźby w moją stronę?
Co?
Nie, nie, przesłyszałeś
Groźby?
Kurwa, prowadź to gówno!
się.
Jakie groźby?
Prowadź dalej, prowadź dalej. Super się bawię, brawo, brawo, proszę państwa, brawo,
To jest bardzo...
Brawo!
super, uuu, super
Brałeś tabletki?
Wow! Weź tam aplauz, Oskar, włącz czy coś.
show, uuu, je, je, czas na reklamy i w ogóle, uuu, brawo.
Wow.
Nie możesz pić dwóch, bo jedno jak cię pierdolnie, jak ci jedno pierdolnie, to kurwa już nie wstaniesz.
O.
Piwo rycerskie, pierdolniesz i cię nie ma.
Dobre!
Dobre be like, kurwa.
Jest!
Kurwa, bo się zgrzałem, czy my możemy, kurwa?
Mój brzuch.
Słucham?
Przepraszam. Mam pytanie.
Słucham.
Mogę pytanie zadać? Mogę?
Śmiało, proszę bardzo.
Czy pan im nie zapłacił pieniędzy za program poprzedni?
Słucham?
Co to jest za akcent? Kurna, czy pan nie zapłacił pieniędzy za program poprzedni?
Ja jestem teraz... Kurwa, ja jestem po... ja jestem... Ja jestem aktualnie bardzo poważnym biznesmenem, ja robię deal.
A, okej.
Także niech pan powie, dlaczego pan im nie zapłacił pieniędzy?
Pan nie, pan nie brał udziału, to jak...
Przecież cię nie było.
Zapłacił?
Ale nie było cię.
A zapłacił ci?
No mi nie, bo mi zabrał.
A ja wierzę mu na słowo. To czemu teraz mnie do programu chcesz? Ty chcesz mnie wychujać na pieniądze. A ci zapłacił?
Kto? On? Nie, wychujał mnie na hajs.
Ale było mówione, że jeśli wygracie ten turniej, to wtedy dostaniecie pieniądze. Jeśli nie przegracie, to nie ma żadnych pieniędzy. Pieniądze są tylko jeśli wygracie.
Przepraszam.
No,
Nie mam.
Ja mam pytanie.
słucham. <laughs> Słucham.
Kto wygrał poprzedni program?
Wszyscy już uczestnicy skończyli na minutę.
Ale coś kurwa kantujesz. Plącze ci się język.
Mogę dojść, mogę dojść do słowa?
<coughs> Sorry, kłaczek.
Panie Bartku, on chyba się dusi na kład.
Daj mu coś do picia.
Jak chcesz piwo, to chodź tu, poza kamerę.
No.
Bartek, kurwa.
No nie ruszaj mnie.
Marson.
Tak?
Słuchaj, Marson.
Dam ci kontrakt na dziesięć tysięcy, jeśli pozbędzie się tych dwóch typów.
Jak, co?
<coughs> Pogadam później.
Jak, po co?
Te, Kermit.
Ej,
Na coś tam, no.
Kermit.
wiesz kurwa co znaczy Ohana? To jest rodzina.
Aloha.
Ohana means family.
Chodź na chwilę.
Chłop mi oferował dziesięć koła, jak was pytałem, jak was się pozbędę.
Ty, Elmo.
No, byliśmy przy tym. Debil. A, przepraszam. Mogę?
O, to on zadaje pytania chyba, wiesz, dzisiaj.
A, mogę? A mogę ja teraz?
Ale... No możesz, no ale on
Tak jedno?
Nie.
zadaje pytania, no.
Jedno? Czy ja mogę już stąd iść?
Jedno. Panie Elmo, co pan robił od ostatniego czasu, jak się widzieliśmy? Co pan robił po pytaniach Bakłażana?
Piłem.
Przepraszam.
Pan.
Nie, teraz ja mówię. Wpadłem w alkoholizm i ciężką depresję po tym, jak odpowiedziałem na pytanie, że parą religijną nie jest Adam i Ewa. Doznałem oświecenia i umar umarłem wewnętrznie, po czym dostałem depresji i alkoholizm spadłem.
Ty, Bartek, bo mi niedobrze. Bartek.
Marson, gdzie miskę położyć, bo Co?
Za łóżkiem. Za kanapą.
Czemu zrzuciłeś z żygami miskę za kanapą? Co jest?
No a gdzie miałem z nią pójść? Jak pełna żygów była.
<laughs>
Nie.
Trzymaj, zmieszasz z tym, co MORK tutaj.
Kur...
O, pokaż. Słyszysz?
Nie, nie, dzięki, dzięki, ja nie chcę.
Trzymaj, Bartek, dzięki.
To Marson teraz. Nie, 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 nie.
Daj to, ja to zrobię porządek z tym.
Weź tam wynieś z tym.
Nie.
O kurwa.
No nie na, nie na stół!
To nie nasze studio, można.
A, okej.
Prowadź dalej.
Ja, ja to panu odliczę od wizyty dzisiejszej.
Zamknij ryj tam, no.
Okay. Ja wpadłem w alkoholizm i dostałem ciężkiej depresji, bo, bo ciężko mi jest znaleźć kobietę i, i, i po tych pytaniach jeszcze bardziej się ośmieszyłem się przez to.
Z takim wyglądem to się nie dziwię.
Spierdalaj. Tam cię Piotruś cię kurna po ogonku maca, uspokój się kurna.
No wyskocz, kurwa.
Ja zauważyłem, im mniej staję między wami, tym bezpieczniejszy ja jestem, tym szybciej się problemy rozwiązują między... Opuść tą łapę w dół.
<laughs> Chciałem powiedzieć kurwa rękę, ale...
Nie ma pytań, nie ma pytań.
Jedno wystarczy ci pierdolnąć, cię nie ma.
O!
O, kurwa, ręce mi spierdalałem, tak mnie pierdolło.
Rycerskie, jak sama nazwa wskazuje, musi pierdolnąć, pierdolnąć.
O.
Tak pierdolnęło jego i leży teraz na podłodze. Pierdolnij sobie. Rycerskie, polecam.
Ja to muszę iść montować, guys, czy możemy to nagrać?
Przecież masz już kurwa nagrane.
Kurwa.
Kurwa, gwarantuję ci, że jak to puścisz.
Puść to, to musi polecieć.
Panie Bugi, jestem ciekawy, co pan robił e, po naszym ostatnim spotkaniu? Trudną rękę.
Pominął mnie.
Nie.
Bo ciebie nie było, poczekaj chwilę.
Aha, no.
Ty, MORK, ty masz kurwa za dużo zębów?
No. Dwa. Czekaj.
Co, co mi się stało? Co jest?
Z czego on kiśnie?
Piwo wypił.
O.
Ja panu chyba po, pokażę takie tabletki, które ja sobie czasami biorę, bo jak ich zapominam, to właśnie mam takie schizy jak pan.
Hmm. Dobrze, to, to jak najbardziej.
A mi też?
A ty, masz, a ty też widzisz dziwne rzeczy czasami?
Nie.
No, czas często.
Tak?
No to skoro jest pan tu nową twarzą, nową postacią w tym wszystkim,
Jak on jest stary, kurwa.
ale
Nie obrażaj mnie.
czym się pan zajmuje?
Ja wiem, a mogę powiedzieć.
Bo pana pytam.
A, a to się nie muszę zgłaszać.
Dawaj.
Ja pracuję w tym.
Mhm.
Czym pracujemy?
Warner Bros.
Warner Bros. My pracujemy. Ja prowadzę program za kupę siana. A on za siano.
Wy dwaj pracujecie w Warner Bros. To czemu postanowiliście wystąpić w pytaniach Bakłażana
Aha.
Brakowało mi pieniędzy.
A mi właśnie
A on
Warner Bros?
nie.
nie wys...
Kermita przyszła, bo mnie się nudziło po prostu i nie miała co robić.
Dzieci w szkole były, to ona powiedziała, a chuj, pójdę.
<laughs>
Ja w pracy był. Pracowałem ciężko.
Także,
Widziałem, kurwa, jak stachałeś mordę, widziałem, tam pierdolisz w pracy byłeś.
panie Elmo, czy ma pan jakieś nadchodzące projekty w swoim, w swojej niedalekiej
O kurwa, zmienił ton. Zmienił ton. Ewide- ewidentnie cię atakuje.
Mam nadchodzące projekty, na przykład Kermit mnie zaprosił na swoje show, Kermit the Show, na pogadanki. Mamy tam projekt z innymi takimi, z innymi ziomkami. Jeden ma trójkątną głowę, drugi ma prostokątną i tam mają niby coś tam robić z jakimś kurwa dziobakiem. Ci mają się debile dwaj bić jeszcze, też będzie M M A robione, będzie konferencja i w ogóle.
Jaki jest ulubiony smak Monsterka?
Przepraszam, to jest lokowanie produktów w tym momencie.
O, plus jeden.
Nie
Plus jeden.
Wiesz co ja ci
zapłacili, nie pytaj.
Plus jeden.
zlokuję później?
Nie zapłacili, nie pytaj.
<laughs>
Panie Marsonie, czy może mi pan coś powiedzieć o tym jakże publicznym rozwodzie, który pan, przez który pan przechodzi swoją żoną?
Nie, czy możemy już kończyć?
Ale no powiedz, fajny temat jest, no.
Ja rozumiem, że pan...
Aha.
Bartek, tobie kurwa nie za wygodnie tam?
A wy...
No spoko.
Tak, był rozwód.
Siedzę jak na...
Będzie. W
No to będzie czy był?
Siedzę jak na kiblu.
trakcie. W trakcie jest.
Coś więcej? Tam masz kamera, mów powód. Możesz się pozdrowić, powiedzieć jak bardzo ją kochasz, może akurat ci wybaczy, zobacz, może nie będzie rozwodu.
Kurwa, zabiorę te dzieci, one będą moje.
<laughs> Kurwa, co jest?
A samochód? A samochód i dom też będą moje, a ty wylądujesz pod mostem, tak?
Kermit. Miał być jakiś przeprosiny, co ty pierdalasz?
My liczyliśmy na jakiś happy ending, a nie...
Co? Będzie bardzo happy. Ja będę miał dom, samochód, dzieci, ona nie będzie miała nic.
A co z nią?
Będę. A co? Ona z innym się pierdoli. Czy ja mogę zakończyć program?
No to nie wiem, co my tu robimy w ogóle, po co my tu przyszliśmy, po co tu kurwa trzy godziny siedziałem, czekam na to.
To był... Ja nie rozumiem, czemu pan się włamał do naszego budynku.
Dlatego dostałem w es em esie, włam się o tej i o tej do budynku, no to się włamałem, no.
Od kogo?
Ale to...
Od niego, a.
Te...
Co? A, bo ta reklama miała być.
Co, kurwa? Ty byłeś najebany, jak to pisałeś?
Nie, byłem trzeźwy, ale on nas nie zapraszał nigdzie.
No to po chuj tu przyszliśmy.
Bo tam reklamy kręcimy obok.
To po co my tu siedzimy w ogóle? Cześć, jestem Elmo. Moi przyjaciele mnie nienawidzą, przez co teraz szukam pieniędzy i szczęścia w życiu. Nie potrafię go znaleźć.
Szukasz szczęścia w życiu?
Co jest, kurna, nie, ała, ała, kurwa, ała,
Rycerskie mocne!
I jak pierdolnie, to porządnie.
ała, ała, kurwa, jaki co?
Polecamy.
Co?
Rycerskie mocne.
Co jest? Ała!
BUGI, jak pierdolnie, to porządnie. Zdrowie. Dawid be like.
Dawid be like.
Czekaj, BUGI przerzucę stronę.
Czekaj, póki przerzucę stronę.
Przestań szczać do butelki, kurwa. Co ja wtedy mówiłem tak na dobrą sprawę?
A co ja wtedy mówiłem tak na dobrą sprawę?
Bo ja nie pamiętam już.
Bo ja nie pamiętam już.
Nie pamiętam, bo ja nie mam nagrania głosu, nie twojego, więc nie wiem, co mówiłeś.
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Oto piwo picie, bo dobre.
Oto piwo picie, bo dobre.
Tyle, tyle.
Ja piję.
Ja piję, dobre.
Dobre.
Piję, kopie, dobre jest.
Piję, kopie, dobre jest.
To piwo kopię tak bardzo, jak ja własną żonę, gdy mnie wkurwi.
To piwo kopię tak bardzo, jak ja własną żonę, gdy mnie wkurwi.
<laughs> Ja pierniczę.